Siemano ludziska, z tej strony oczywiście Bajtek, witam was w kolejnym odcinku Arkadówek, w której liczy się dobry humor i przede wszystkim niezła zabawa, tym razem za sterami niemieckich maszyn Focke-Wulfy, Foczki, BF, Messerschmitty. Zobaczymy, czy aż tak ten patch zostanie znerfił i czy nadal dają spokojnie radę na właśnie arkadówkach. Czyli co, zaczynamy? Zaczynamy. Także witam was bardzo serdecznie na kraterze, mapa bardzo, bardzo stara, mapa półtora roku, grałem jeszcze w nią podczas zamkniętych alfa testów do gry. Przeciw sobie mamy bumerangi, zera, migi trzecie, BF-y, iły dwójki. A parę w ogóle bombowców nie widać. O, jest jakiś jeden, dobra, w końcu pojawiły się. Także my cały czas się wzbijamy, bardzo ostro idziemy w górę, żeby te bombowce wroga zniszczyć. To jest nasz główny, główny cel. Zobaczymy, czy nam się uda. Zobaczymy. Bombowce są przeważnie na bazę naszą, jeżeli są mocniejsze bądź słabsze. Dlatego trzeba się nimi w pierwszej kolejności głównie zająć. Mamy Nedal Pico w Henklu. Idziemy od boku. Bierzemy lekką poprawkę na strzał. Nurkuję, żeby uniknąć ostrzału. Zostawiamy go, bo się troszkę już nas dość dostał od nas. Mam nadzieję, że spadnie w końcu. IU-2, IU-4 jest atakowany. My zostajemy na wysokości, nie martwimy się o nic więcej. O to się nie należy martwić. Ił jeszcze nie spadł, a szkoda. I właśnie coś go tam atakuje. Coś mi chce ukraść zwyczajnie fraga. My idziemy na I-185. I jest już po nim, dobra. Następnie do nas się zbliża chwiejnym krokiem Ła piątka, dość groźny przeciwnik. Jest już po nim. I kolejna również idzie. Dlatego sobie tu wycelujemy. Ajajaja. To mi nie wyszło tak, jak chciałem. Tak samo nie jestem, on jest zwrotniejszy, to jest UFO. I tu będzie problem uciec, ponieważ działka radzieckie są teraz bardzo mocne, ponieważ są nieziemsko mocne. Mamy dwa. Postanowimy jeszcze zniszczyć patrolowce.
Są bardzo mocne działka. O, jeszcze trzeci się dołączył na dokładkę. U góry idzie mig. Może jeszcze go zestrzelimy ostatnim naszym życiem. Jest po migu, jest po nas. Super. 3 fragi na pierwszym samolocie. Nie jest super wynik, ale mogło być lepiej w każdym bądź razie. Naszą przewagą w walce właśnie z Ła5 i Ła7 jest wysokość, jeżeli chodzi o Focke-Wulfa. Nie kręci on dobrze, jeżeli chodzi. Nie kręci on dobrze z tym podobnymi samolotami jak Ła5. Grałem Ła5 przed chwilą na arcade'zie, jeszcze troszkę wcześniej, zanim nagrywałem i powiem szczerze, że to jest naprawdę mega, mega UFO. Ten samolot, nie wiem, co z nim zrobili, ale jak strzela, to zdejmuje na jednego strzała. Te działka mają taką potężną moc, jakbym strzelał z laserowej dzidy. No kurwa, no. To już nie jest śmieszne z tego względu, że jeszcze ta klasa rosyjska w ostatnich patchach, no była taka sobie, znaczy normalna była, a w tym momencie, ja rozumiem, że to jest rosyjska gra, że taka jest polityka Gaijina, ale w tym momencie ta gra jest mega mocna. Nie chcę komentować za bardzo, no ale no taka jest prawda. JR2 nad nami, zaatakujemy sobie go.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Niestety bez uszkodzeń. Bo to jest wersja z 20, niedobrze. I tak nie wolno jego podchodzić. Pod nami jest bumerang, jakiś Daniel.pl. Thunderbolcie, atakujemy Daniela.pl. Schodzimy, albo jeszcze jak, jeszcze jak, jeszcze Spitfire, kurde, ileś tu się porobiło. O ludzie.
Wróg atakuje naszą bazę. Musimy wzmocnić jej obronę.
Dwóch zdjętych. Może będzie trzeci, jest trzeci. Super. Uciekamy oczywiście nie dalej, bo atakujemy teraz Jera, którego wcześniej też atakowaliśmy. Też Jer dość groźny, nie należy go podchodzić za blisko. On ma 20 na ogonie. Zrobimy sobie lekkie przeładowanie działek. Kolejny Jer atakuje nasze lotnisko. Mnie coś goni. To jest peszka, peszki się nie martwimy. 20 sekund. Niepotrzebnie to zrobiłem. Mój błąd. Jest to kolejny Jer z tych wyższych Jerów. Także musimy iść bardziej i bardziej górą. Czekam na przeładowanie. 8, 7, 5, 4. Dobra, możemy już powoli schodzić na niego. Tego tam powoli. Już jest po nim.
Mamy szóstkę, nie jest całkiem źle. Dziesiątka, jestem zadowolony. Przy okazji, jery są teraz na trzeciej erze. Ewentualnie na czwartej chyba te wyższe, ale nie jestem pewny, nie pamiętam, bo teraz jestem no dość niezorientowany w obecnym matchmakingu gry. Czyli w obecnym przetierowaniu na te ery samolotów. Powiem szczerze, że czy patch mi się podoba? Patch mi się bardzo nie podoba z tego względu, że jest to strasznie podobne do tego, co ma konkurencja, a co tym idzie strasznie podobne do modelu zarobków i to jest bardzo, bardzo złe, bo no moim zdaniem twórcy strasznie, w sensie strasznie, no bo to jest straszne, no używam ciągle słowa straszny, straszny. Nie mogę użyć słowa, nie wiem, horrible. Okropny, no strasznie szybko minęła ta bitwa. <laughs> Strasznie, strasznie, strasznie. 6 samolotów, pierwsze miejsce w teamie. Całkiem nieźle, żeby nie było, że to jest troszkę za krótko, bo troszkę za krótko. Zagramy sobie następną bitewkę. I teraz tak, bieramy do boju. Bitwy zręcznościowe, gramy następną bitewkę. Hello everybody, witam was oczywiście na drugiej bitwie, tym razem pola ryżowe, również atak na cele naziemne, czyli spodziewaj się spamu jerów. Dokładnie, które zaatakują twoje lotnisko i wygrają bitwę. I teraz tak, wracając do dyskusji, patch 1.37, czyli aktualizacja 1.37 wywarła na mnie bardzo niepozytywne wrażenie. Ale jest to, zaznaczam, tylko i wyłącznie moja osobista ocena, którą chciałem pokazać jako bajtek. Przede wszystkim gracze zostali potraktowani bardzo, bardzo ostro. System, który mamy, jest podobny do systemu z pewnej konkurencyjnej gry. Jest on głównie nastawiony na hajs. Oczywiście gramy bez hajsu, no przecież hajs nieważny jest, nikt przecież nie płaci żadnych pieniędzy do tej gry. Jest to dziwne. Oprócz tego normalne sowieckie maszyny, normalne w poprzednim patchu, są teraz uber pro elo fajne. Dziwnym trafem się, oczywiście łatwo je zniszczyć, nie jest jakoś trudno je zniszczyć, ale dziwnym trafem one są bardzo, bardzo, ale zresztą to bardzo mocne. Skręcają super, strzelają jeszcze lepiej, zdejmują na jednego strzała, te działka po prostu no robią siekę, dobra może i były te działka oczywiście mocne w rzeczywistości, ale w tym momencie mamy ponownie faworyzację przez rosyjskie studio rosyjskich maszyn. Nie jest to dziwne, bo taką technikę znamy też z całkowicie innej, podobnej gry, jeżeli chodzi o właśnie faworyzowanie pewnych maszyn. Chociaż tam aż tak mocnego nie było. I w tym momencie wracając do naszych kochanych BF-ów. BF-ami w tym momencie jest trochę ciężej grać, radziłbym się przerzucić na foczki, które w końcu po kilkunastu ciężkich miesiącach otrzymały nowy model lotu. Tak, otrzymały, jestem bardzo, bardzo zły, bo zaatakowałem bezbronnego bombowca. Ale od tego tutaj jestem. Żeby te bezbronne bombowce atakować. W końcu jestem myśliwcem wysokostowym.
No nie jestem myśliwcem wysokościowym, gram teraz bzdurę, ale jestem w Focke-Wulfie, którego zdaniem jest zniszczenie jak największej ilości, oczywiście moje zdanie, jerów i tym podobnych maszyn, ażeby nie zniszczyły naszego kochanego, ukochaniutkiego lotniska, a tym bardziej celów naziemnych. Idąc dalej, co następuje w następstwie naszego rozmowania małego, głupiego bądź toku, będziemy po prostu dłużej grali bitwę, bo się skończą im bombowce. Hurra, hip hip, brawo. Dobra, koniec tych wszystkich mądrości. Gonimy teraz Jera, który ma prawdopodobnie 20 z tyłu. Nikol, Nikol, Nikol. Jest to Jer M105. I właśnie chyba to jest ten z 20 na wielkiej jego dupie. Kolega właśnie skręca, my go gonimy, podejdziemy sobie od dołu, tak ażeby nas ta 20 za bardzo nie trafiła, bo będzie naprawdę, naprawdę to boleć. Możemy już spokojnie do niego strzelać. Jest już po nim. Kolejny zdjęty, jakże emocjonująca rozgrywka na tych pułapach jest. Podleć, zniszcz. I teraz tak, co żeby sobie nie schodzić z tych pułapków, posiedzimy sobie tutaj bardzo, bardzo grzecznie. Dla nas liczy się przede wszystkim dobro drużyny, bo przecież zawsze nasi gracze w drużynie starają się nam pomóc. Szczególnie jeżeli gonimy w trójkę jednego fraga, ewentualnie jeżeli go uszkodzimy, to gracze są nazbyt chętni, żeby nam pomóc go zestrzelić. Czyż tak nie jest? No oczywiście, że tak jest. Głupota. Głupota, ale no cóż, no każdy chce mieć fraga, każdy chce mieć więcej punktów i tak to się odbywa. Posiedzę jeszcze chwilkę na tym pułapie sobie, poczekam na jakieś wrogie bombowce, które ewentualnie się pojawią, nie po to pochodziłem na ten pułap tyle czasu. Fajnie było zejść, nabić sobie te fragi. Ja wiem, tam w dole jest fajnie, tylko walka się dzieje w ogóle, nie wiecie, i tak, i tak, i dom. Jak sądzicie, warto, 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 czy nie warto? Schodzimy, czy nie schodzimy? No mnie też tak korci, żeby tam zejść. No dobra, schodzimy. Niech wam będzie. Niech wam będzie. Schodzimy ich tam poniszczyć. O, właśnie pojawił nam 0. Na starcie. Przyatakujemy z góry 0. 800 Focke-Wulfem lecę. Panie. Prędkość odrzutowca. Nie wierzę. To jest arcade, tu mi skrzydeł nie urwie. Like a boss.
Przejęliśmy inicjatywę.
No niestety zera nie wykręcę, nawet gdybym bardzo próbował to robić. O, i za mną już mam kolegów. W sporej, znacznej ilości kolegów mam. Dlatego się postanowiłem troszkę pobawić.
Tu jest Sztukas. Nic na ogonie nie widzę. Lecimy lotem nurkowym na Sztukasa, potem BF, a potem Spitfire'a. O ile nam to oczywiście wszystko się ładnie w planie ułoży. O ile żaden nie postanowi zmienić kursu, to go w większości ubijemy. Dobra, i Spitfire padł. Super! Oczywiście mi wracamy do góry. Pułap to podstawa. Goni nas BFE, wersja Emil. Zawracamy ponownie, troszkę bierzemy pod siebie i na Emila kręcimy, który w dołu bije się z naszym Focke-Wulfem. My mu pomożemy, nie pomożemy, już za późno. Już mu nie pomożemy. Czyli tak, przeładowanie na naszym Focke-Wulfie. Przeładowanko, przeładowanko. 20 sekund poczekamy, goni nas Beaufighter. Shit, nie ląduje wcześniej, bardzo dobrze. My wracamy na pułapik, chowamy klapy. Wystrzegamy się wroga, wróg jest B, wróg jest zły, wróg ma bardzo ostre kły. Dlatego tym razem zaatakujemy znowu z wyższego pułapu. Może Wellington? Wellington nie jest groźny. MCK 202. Pod nami jak, a tu się dzieje jakaś fajna walka, której wyników nie jestem w stanie przewidzieć. Mamy 4 fragi, nie jest to jakiś pasjonujący wynik. Bywało lepiej, o wiele. Tego zakręcę Spitfire'a na dole. Ten Spitfire aż prosi się o nauczkę, że nie należy tak nisko latać i tak źle Spitfire'em.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
On aż błaga o tę nauczkę. Teraz MC202, BF-109, który chyba spada. Pomożemy mu spaść. I tym razem MC202. Jego akurat już nie nawrócimy. Mamy temperaturę oleju zbytnią silnika. Jest to właśnie nowość w tym patchu aktualizacji, że nam pokazuje taką właśnie temperaturę. O, jakaś tutaj peszka leci. Ale wykręcił skubany. No tak, przecież to ruskie. W końcu padłeś? Padłeś! Padłeś! Jesteś ruskim i padłeś. Stary, normalnie mogę ci pogratulować. Kolejny BF. Au! Mój mnie pyknął! No trudno się mówi, no. Zdarza się każdemu, nawet najlepszemu. Niszczymy se działo. Coś mnie zaatakowało. Czego nie przewidziałem. Na szczęście aż tak bardzo nie bolało.
Zakręcimy sobie na niego. Już pułapu nie bierzemy, bo nie ma na to czasu zbytecznie. Wiedziałem, że mnie zramuje. Jan Wenzel, pozdrawiamy Jan Węzla Pędzla. Nevermind. Janku. Trzeba było mnie ramować, to było złe. 7 fragów, 10 to jest takie, wiecie, minimum, które wypadałoby, żeby nie zlamić, żeby nie powiedzieć, że Bajtek jest nubem. Dlatego mamy jeszcze troszkę punktów, jeszcze troszkę samolotów jest. Bierzemy pułap, łapiemy. I dziesiątkę postanowimy ubić. Czy coś atakuje nasze lotnisko? Punkty? Nie, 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 nic z tych rzeczy. Jest dobrze. Tu nurkuje nas Junkers 8-8. Bardzo fajna maszynka, chwalę ją sobie, lubiłem ją latać i lubię cały czas. Tam jest kolejny, jest to jakiś tam chyba bodajże Polak. On właśnie wali świecę, znaczy wali świecę, no coś tak, coś pod to. Nie wiem, co próbuje robić, chyba właśnie coś pod to. My też walimy świecę. Nie bądźmy gorsi. Możliwe, że ma jakiś problem z ogonem, powiem szczerze, wiecie? Że zanim my tam dolecimy do niego, to minie trochę czasu. Naprawdę. A oni mają coraz mniej samolotu, dlatego ja wyrównam lot, niech się nasza foczka rozpędzi. On się rozpędza bardzo szybko. Także jeżeli ktoś latał BF-ami, 109-kami czy tym podobnymi samolocikami, to doradzam wam bardzo szczerze, żebyście przełożyli się, co jest pode mną? Żebyście przełożyli się na... Nie. Żebyście przełożyli się właśnie na samoloty foczki. Niestety przerwało mi nagrywanie, ponoć za mało miejsca na dysku.
Focke-Wulfy, Messerschmittów.
Zostało 40 GB, no całkiem nieźle. <laughs> Ale okej, słuchajcie, to było zaraz przed końcem bitwy, także nic nie straciliście. Sprawdźmy statystyki. Bajtek jest na trzecim miejscu, całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o ilość zestrzelonych samolotów, to jestem najwyżej. I teraz tak, nie straciłem ani jednego samolotu. Naprawdę, nie straciłem ani jednego samolotu. Mieliśmy tylko i wyłącznie 7 samolotów zniszczonych na Focke-Wulfie właśnie A5. Czyli naprawdę, naprawdę fajny, fajny wynik. Całkiem, całkiem nieźle, całkiem zgrabnie. I teraz tak, jeszcze wytłumaczymy troszkę o tym systemie. Słuchajcie. Jeżeli macie jakiś samolot zbadany, no to wiadomo, że całość, ilość punktów na samolocie, które zdobyliśmy, przechodzi wam na maszynę, którą aktualnie badacie. Jeżeli cały czas jakieś tam odkrywacie moduły, to część przechodzi na moduły, a część na samoloty. Reguły naprawdę nie ma, każdy samolot ma jakiś troszkę inny przelicznik tego, ile tego expa przechodzi na samolot, a ile na moduły, które obecnie badacie. Jest to dość dziwne moim zdaniem, troszeczkę, ale co ja mogę na to poradzić. I teraz tak, tu macie oczywiście pokazane, jak idzie wam proces badania poszczególnych modyfikacji do każdego z tych samolocików. Idąc dalej oczywiście kasa i tak dalej, to jest normalne co było. I to jest obecnie jaką jednostkę, jaki pojazd, jaką maszynę obecnie właśnie badacie. To jest takie bardzo, bardzo szybkie wytłumaczenie tego właśnie obecnego patcha aktualizacji, modyfikacji, która weszła. I plus do tego jeszcze oczywiście wolne punkty doświadczenia, które możecie wykupić za pomocą złotych orłów i przeznaczyć na jakieś tam inne samoloty. Genialne. Beznadziejne. Dlaczego? Bo ja miałem 60 czy tam 70 milionów punktów wcześniej, a w tym momencie mam 6 milionów, które zostały jakimś dziwnym trafem skonwertowane. Ale patrząc chwilę na to, co się dzieje, na przykład, przykładowo, Panterka kosztuje 500 tysięcy punktów, inna kosztuje tam 600 tysięcy punktów i nagle to nie jest 5 milionów, do której miałem cały level 20 z kilkoma samolotami naraz, tylko są dwa samoloty, tak? Nie podoba mi się to. No i tym oczywiście dość negatywnym nastawieniem kończymy ten odcinek. Przepraszam was bardzo, nie udało mi się ubić 10 samolotów, tylko 7. Mam nadzieję, że zrekompensowało wam to, że leciałem jednym samolotem. I cóż, widzimy się oczywiście już za niedługo na polowaniach z Bajtkiem. Tym razem prawdopodobnie z Henschla 129, właśnie z tego samolociku. Z działkiem 75 działem, 75 mm. Postrzelamy sobie do czołgów i bombowców. Zobaczymy, jak to coś potrafi rozpiździć wszystko dookoła. Cześć, trzymajcie się, zobaczyska, hejo, widzimy się w kolejnym odcinku. I oczywiście szczęśliwego nowego roku.